Witam Was wszystkich serdecznie. Kolejne dni zimowego okienka transferowego już za nami. W ostatnim czasie kilka ekstraklasowych zespołów całkiem nieźle się wzmocniło, no i powstało też kilka nowych plotek transferowych. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie o kilku najciekawszych z nich. Na sam wstęp jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli pod tym filmem będzie ich dwieście, no to już jutro kolejny transferowy film na tym kanale i zachęcam też do zostawienia subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zbliżamy się do czterech i pół tysiąca subskrypcji, także zachęcam Cię do dołączenia do tej społeczności. Zacznijmy od wzmocnienia Korony Kielce. Nowym defensorem drużyny Jacka Zielińskiego został Konstantinos Soteriou, który podpisał kontrakt do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z możliwością przedłużenia o kolejne dwanaście miesięcy. Ten dwudziestoośmioletni środkowy obrońca mierzy metr dziewięćdziesiąt wzrostu, pochodzi z Cypru, jest dziesięciokrotnym reprezentantem swojego kraju, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi trzysta tysięcy euro. Soteriou to wychowanek Olympiakosu Nikozja, natomiast grał też w kilku innych cypryjskich klubach, między innymi dla A L-u Limassol. W swoim C V ma też dwie zagraniczne przygody w Izraelu. Najpierw był wypożyczony do Hapoelu Haifa, a przez ostatni rok reprezentował barwy Bnei Sakhnin. W tym sezonie łącznie uzbierał osiemnaście spotkań, w których strzelił dwie bramki, natomiast pod koniec rundy jesiennej tej kampanii stracił wyjściowy skład i już go nie odzyskał. Łącznie podczas całej swojej kariery uzbierał sto osiem spotkań w lidze cypryjskiej, też sześćdziesiąt meczów w Izraelu, w tamtejszej najwyższej klasie rozgrywkowej, a w C V ma też trzy mecze eliminacji europejskich pucharów. W czym się wyróżnia? Wygrywa dużo pojedynków w defensywie, w tym sezonie było to siedemdziesiąt siedem procent, co było ósmym wynikiem w lidze. Potrafi też wyprowadzić piłkę, gdyż celność jego zagrań wynosi dziewięćdziesiąt dwa procent, trzynasty wynik w lidze. Potrafi też zagrać takie długie podanie, celność jego długich podań w tym sezonie wynosiła sześćdziesiąt pięć procent, jedenasty wynik w lidze, no a jego progresja z piłką wynosi cztery przecinek pięć metra na minutę, dziewiętnasty wynik w lidze, także nie tylko podając, ale również holując piłkę potrafi zyskiwać przestrzeń dla drużyny. Myślę, że Soteriou Koronie Kielce jak najbardziej się przyda. W poprzedniej rundzie była to drużyna, która dopuszczała rywali do sytuacji o wysokiej jakości. Średnie X G rywala Korony na strzał wynosiło zero przecinek sto trzydzieści trzy, co było czwartym najwyższym wynikiem w lidze, także taka rywalizacja na środku obrony w Koronie może jak najbardziej się przydać w tej walce o utrzymanie w Ekstraklasie. W końcu wyjaśniła się również przyszłość Filipa Szymczaka, który od dłuższego czasu był łączony z powrotem do G K S-u Katowice w ramach wypożyczenia i tak rzeczywiście się stało. Młody napastnik Lecha Poznań pogra w Gieksie do końca tego sezonu. dwudziestodwuletni napastnik w ostatnich miesiącach nie był w najlepszej formie. W tym sezonie rozegrał piętnaście spotkań, w tym dwanaście z ławki w Ekstraklasie, strzelił tylko dwie bramki. Bardzo rzadko wchodząc na boisko z ławki wnosił w tej kampanii coś do kolejorza, więc Lech postanowił poszukać innego zmiennika dla Mikaela Ishaka, a Filipa Szymczaka wypożyczyć. To miejsca, które doskonale zna. W G K S-ie Katowice grał już w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim w ramach wypożyczenia i sprawdził się wtedy jeszcze na pierwszoligowych boiskach. Rozegrał trzydzieści dwa spotkania, strzelił jedenaście bramek, zaliczył dwie asysty, a teraz wraca już do Gieksy grającej w Ekstraklasie. Miejsce w pierwszym składzie będzie musiał sobie jednak Szymczak wywalczyć, gdyż Sebastian Bergier jesienią może idealnym napastnikiem nie był, natomiast G K S-owi dawał sporo w polu karnym, no i też poza nim. Dodatkowo w połowie marca mniej więcej wróci Adam Zrelak, który obecnie jest kontuzjowany, także już będzie miał dwóch konkurentów w walce o miejsce w składzie, które przecież w G K S-ie na szpicy jest tylko jedno. Nie zmienia to jednak faktu, że dla Filipa Szymczaka to idealny kierunek na odbudowę, doskonale zna to miejsce, w Katowicach jest bardzo ceniony, myślę, że jak najbardziej może rywalizować o miejsce w składzie z Sebastianem Bergierem i wrócić do optymalnej dyspozycji. Jestem bardzo ciekawy, jak zaprezentuje się w drużynie trenera Góraka. Pierwszy sprawdzian już dzisiaj o osiemnastej w meczu przeciwko Stali Mielec. Defensywę wzmacnia również Jagiellonia Białystok, która po kontuzji Adriana Diegueza wypożycza do końca sezonu Enzo Ebosse z Udinese, także jest to transfer prosto z Serie A. Ten środkowy obrońca to trzykrotny reprezentant Kamerunu, który reprezentował swój kraj na Mistrzostwach Świata w Katarze. Tam zagrał przeciwko Brazylii, jego reprezentacja wygrała jeden do zera, także ma piękne wspomnienie. Obecnie ma dwadzieścia pięć lat, mierzy metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi dwa miliony euro. Swoją piłkarską karierę rozpoczynał w Amiens, później grał też dla Lens i Angers, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku grał na włoskich boiskach w barwach Udinese. W tym sezonie grał jednak bardzo mało, rozegrał zaledwie dwa spotkania w Serie A, wchodząc z ławki rezerwowych na drugą połowę, także do Jagiellonii trafia, aby się odbudować. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery rozegrał trzydzieści trzy spotkania w Ligę, dwadzieścia trzy w Serie A, no i ma bogatą historię kontuzji, gdyż trzy razy zerwał więzadła krzyżowe, przez co stracił łącznie aż sto jeden spotkań i aż siedemset czterdzieści dwa dni. W czym się wyróżnia? Jest to piłkarz uniwersalny, może zagrać na praktycznie każdej pozycji w defensywie, jako prawy środkowy obrońca, jako lewy środkowy obrońca przede wszystkim. Grał też na lewej obronie i zdarzyło mu się też zagrać na prawej stronie defensywy, także Jagiellonia może nim obsadzić każdą pozycję w obronie. Poza tym, gdy grał nieco więcej, a miało to miejsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim, to wygrywał sporo pojedynków w defensywie, siedemdziesiąt jeden procent, co było dwudziestym pierwszym wynikiem w Serie A. Notował też sporo przechwytów, no bo średnio sześć przecinek dwa na dziewięćdziesiąt minut, w tamtym sezonie szesnasty wynik w lidze włoskiej, a ponadto potrafi wyprowadzać piłkę, bierze aktywny udział w rozegraniu, więc też pod tym kątem może zastąpić Adriana Diegueza. Sam piłkarz do Jagiellonii pasuje i jeśli będzie zdrowy, to myślę, że mistrzom Polski może wiosną dać naprawdę bardzo dużo, natomiast Warunek jest jeden, musi być zdrowy, no a jest to piłkarz niezwykle podatny na kontuzję, choć z drugiej strony, gdyby tak nie było, to pewnie nie trafiałby teraz do Ekstraklasy. Dalej napastnika szuka za to Lech Poznań, tym razem jak donosi portal Nettavisen, Kolejorz jest zainteresowany Aune Heggebo. Ten dwudziestotrzyletni Norweg mierzy metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi dwa i pół miliona euro, natomiast z jego obecną drużyną wygasa mu umowa z końcem tego roku, także byłby do wyciągnięcia za nieco niższą sumę. Heggebo to od dłuższego czasu zawodnik norweskiego Brann, z którego dwukrotnie był wypożyczany, natomiast w ostatnim czasie był bardzo ważną postacią swojego zespołu. W zakończonym już sezonie Ligi Norweskiej rozegrał dwadzieścia dziewięć spotkań, w których strzelił jedenaście bramek i zaliczył dwie asysty. Grał też w Lidze Konferencji Europy, w której rozegrał sześć spotkań i strzelił jedną bramkę. Nie zawsze był jednak piłkarzem wyjściowej jedenastki, walczył o miejsce w składzie, także czasem też wchodził z ławki. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery rozegrał siedemdziesiąt osiem spotkań w lidze norweskiej, w której zdobył dwadzieścia jeden bramek i zaliczył cztery asysty. Ma też w C V sześćdziesiąt trzy mecze na drugim poziomie rozgrywkowym w Norwegii z dwudziestoma czterema golami i dwunastoma asystami, no i też dwanaście meczów w Pucharze Norwegii. osiem bramek zdobył w rozgrywkach właśnie pucharowych i zaliczył trzy asysty i nawet to trofeum w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wygrał. W czym się wyróżnia? W poprzednim sezonie był skuteczny, strzelił jedenaście bramek przy X G na poziomie osiem przecinek dziewięć. Strzelał dosyć często, no bo średnio dwa przecinek osiem razy na dziewięćdziesiąt minut, co było szóstym wynikiem w lidze z celnością czterdziestu siedmiu procent, jedenasty wynik w lidze norweskiej. Do tego całkiem nieźle dryblował, bo ze skutecznością sześćdziesiąt procent, co było wyróżniającym się wynikiem wśród napastników w lidze norweskiej. No i też dobrze odnajdywał się w polu karnym, średnio notował w nim cztery przecinek sześć kontaktu z piłką na dziewięćdziesiąt minut, co było jedenastym wynikiem w lidze. Na papierze wygląda na napastnika, który byłby świetną alternatywą dla Mikaela Ishaka, a kto wie, być może w przyszłości mógłby go nawet zastąpić, gdyż Szwed wiecznie w piłkę grać nie będzie. Wygląda na to, że pasuje do Lecha Poznań, no i też jest dosyć młody, ma spory potencjał sprzedażowy, więc być może w przyszłości Kolejorz mógłby nawet na nim zarobić. Jednak nie tylko Lech Poznań interesuje się tym piłkarzem, zainteresowane są również niemieckie Holstein Kiel i włoska Sampdoria, natomiast jak donosi Piotr Koźmiński, najbardziej konkretny jest Lech Poznań, więc być może Kolejorz wygra walkę o tego zawodnika. Zresztą wypożyczony z Lecha Poznań został już wcześniej przeze mnie wspomniany Filip Szymczak, no a jeszcze jakiś czas temu mówiło się, że zostanie on wypożyczony dopiero wtedy, kiedy Lech znajdzie odpowiedniego napastnika na jego miejsce, także być może Kolejorz jest już bardzo blisko zakontraktowania nowej dziewiątki. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych transferów, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Przypominam, jeśli będzie ich pod tym filmem dwieście, no to już jutro kolejny transferowy film na tym kanale. Zachęcam też do subskrypcji. Zbliżamy się do czterech i pół tysiąca, także zachęcam do kliknięcia w ten czerwony przycisk poniżej. Zachęcam też do zajrzenia do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia.